Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że jesteśmy gotowi na zabawę z dźwiękiem, czyli bardzo aktywne czytanie z serią Akademia Mądrego Dziecka. I właśnie zabawy z dźwiękiem. Mamy w tej serii cztery książki, które można sobie tutaj naciskać. No i oczywiście wydają dźwięki. Już Wam ze szczegółami o nich opowiadam. I oczywiście, że recenzja filmowa ma tutaj o wiele więcej sensu, bo my chcemy posłuchać, jakie to są dźwięki. HarperKids to właśnie to wydawnictwo jest odpowiedzialne za e, serię Akademia Mądrego Dziecka. I słuchajcie, właśnie słuchajcie, mamy tutaj Przyjęcie u piratów, jest jeszcze tytuł Ciszej, to jest fajne. Jest... Je... Cicho, małpko! Jest jeszcze Rakieta startuje i czwarty tytuł to Leniwcu, pośpiesz się! A zanim to zrobimy, może się przedstawię. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, jestem bookmarketerką. Opowiadam Wam bardzo często o książkach dla dzieci. Znajdziecie mnie na Instagramie, na YouTubie i oczywiście, co najważniejsze, wszystko znajdziecie na blogu Aktywne Czytanie, łącznie z zapowiedziami nowości, patronatów, więc wskakujcie tam, zaglądajcie, no żeby wiedzieć, co się dzieje w książkowym świecie. A ja już, no co, no zaglądam, skoro tutaj tak się te zwierzaki i nie tylko zwierzaki niecierpliwią. Zacznę więc od Przyjęcia u piratów i na tej książce pokażę Wam, o co tutaj chodzi. Mamy tutaj taką informację. Pięć dźwięków i jak sobie otworzymy, to widać, że to są dziury, czyli każdy dźwięk można po prostu nacisnąć. Nie bez powodu one mają różne kolory te dźwięki, bo na każdej stronie mamy tutaj informację, jaki dźwięk powinniśmy nacisnąć, żeby to, co czytamy, miało sens. Zresztą jak przeczytamy tutaj plusk, plusk i przeczytamy tutaj przy różowym dźwięku, to jest to samo napisane, więc no już się nie można pomylić, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że to są książki dla nieco młodszych dzieci, które jeszcze nie czytają. Natomiast może macie taką sytuację, że starsze dziecko czyta właśnie młodszemu i no właśnie, to jest takie fajne skojarzenie. I jak widzicie, tutaj dziewczynka płynie, więc jest to pluskanie. Druga ważna informacja to to, że tutaj um, jest jakieś pytanie, jest jakaś taka akcja, no najprostsza, jaka tylko może być. I y, dużo się powtarza, w sensie konkretne pytanie, na przykład tutaj się powtarza, oni tutaj szukają skarbu, no i spotykają różne postacie i chcą wiedzieć, gdzie ten skarb może być. Otworzyłam Wam na ostatniej stronie, żeby no nikt się nie martwił, że tutaj nie będzie happy endu, bo musi być happy end i skarb się odnajdzie.
Ale e, skoro mamy pięć dźwięków, to domyślamy się, że tych przygód jest tutaj trochę. I na przykład piraci spotykają nurka, tam wcześniej spotkali dziewczynkę i tak dalej. Piraci spotykają nurka. Czy wiesz, gdzie jest ukryty skarb? Pytają. Płyńcie za mną, odpowiada nurek pływający wśród ryb. I mamy tutaj naciśnij guzik pomarańczowy, więc naciskamy pomarańczowy z hasłem ból ból. Ja to bulgotanie też tak bliżej mikrofonu <laughs> em, przesunęłam, żebyście też dobrze słyszeli. Więc tutaj mamy historię piracką. Co dalej, co dalej? Mamy też tytuł Leniwcu, pospiesz się i zasada jest dokładnie taka sama w tych wszystkich książkach. Tutaj z tyłu jest po prostu taki wyciągana taka blokada, więc jak już ją raz wyjmiemy, to to nie jest tak, że włączamy i wyłączamy, tylko no, ewentualnie można wyjąć baterię. E, więc ona już zawsze będzie ta książeczka działać. I teraz tutaj będzie coś dla miłośników, ogólnie mówiąc, pojazdów najróżniejszych, bo mamy tutaj i niebieską lokomotywę, i no różne inne. I tutaj też są podkreślone kolory tych rzeczy, chociaż jak czytałam, to myślałam, że będzie, wiecie, każdy inny kolor, ale nie, bo na przykład pojawia się, tutaj mamy pandę w czerwonym wozie strażackim i żeby było trudniej, e, naciskamy pomarańczowy przycisk. One mogłyby być dopasowane i na poprzednich e, tych stronach są dopasowane. Czyli na przykład mamy tutaj niebieską lokomotywę i mamy do naciśnięcia niebieski przycisk. To jest fajny pomysł. A czekajcie, to musi być bliżej mikrofonu. No więc właśnie, natomiast już później te kolory nie są dopasowane, więc nie nastawiajcie się, że tak będzie. I naciskamy, no to ijo, ijo, pomarańczowe. A może też chcecie wiedzieć, dlaczego wszyscy się tak spieszą i zobaczcie, że oni wszyscy w jednym kierunku jadą, bo oni wszyscy podążają na urodziny leniwca i nikt się nie chciał spóźnić. No, także wszyscy zdążyli. Rakieta startuje! No bo to są książki, no umówmy się, dla roczniaków, ewentualnie dwulatków, może nawet i młodszych dzieci, bo bardzo łatwo paluszkiem tutaj, łatwo to się, sami zresztą widzieliście, jak trzymałam te książki, nawet jak gdzieś tam się nacisnęło, to one już wy-, wydawały dźwięki, więc ja myślę, że spokojnie, bez problemu to maluszkom się uda nacisnąć. I tutaj słowem, które się powtarza, są astronauci. Czy roczniak do końca zrozumie, kto to jest astronauta? Nie wiem, nie wiem. W każdym razie, no może już dwulatek coś zatrybi. W każdym razie mamy tutaj przednią zabawę, spotykamy nawet U F O i dokładnie na tej samej zasadzie astronauci mijają spadające gwiazdy, szukają księżyca. Lećcie za mną, woła czerwony ufoludek i naciskamy czerwony guzik i tu jest bip bip opisane.
Taki usłyszycie dźwięk, jak spotkacie U F O. No i dzielni astronauci odnaleźli księżyc i znowu mamy radość i naciskamy różowy ostatni przycisk. Mhm, mówiłam, że będzie radość. A tu mamy ciszej. Zabawę z dźwiękiem ciszej. Mamy tutaj lwa, który prosi wszystkie napotkane zwierzątka, żeby były ciszej. Lew dzisiaj potrzebuje ciszy i spokoju, ale wszędzie wokół jest hałas. Ta małpka, która przeszkadzała mi na samym początku recenzji, to właśnie ona. Przezabawna jest. Lew spotyka kolejne zwierzątka i kolejne, i kolejne. A ta skrzecząca papuga, ja już ten dźwięk znalazłam też przy tych piratach, o tutaj, więc to jest jedyny w tej serii dźwięk, który się powtarza. Daję Wam znać, bo najczęściej te dźwięki się nie powtarzają, ale ta skrzecząca papuga widać pasowała i tutaj. No i e, dlaczego ten lew potrzebował spokoju? Nie dlatego, że go bolała głowa, tylko dlatego, że jego lwiątka tutaj śpią, więc nie hałasujemy. Ciii.